Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj mam dla Was recenzję książki Boskiego Diavolo. Książkę mam od wydawnictwa Editiored. Autorką jest pani Katarzyna Mak, a premiera była czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Piękna okładka, przyznajcie. Słuchajcie, ja w ogóle tak długo zastanawiam się, dlaczego natykam na same pozytywne opinie w internecie o tej książce. Gdzie bym nie spotkała się, to wszędzie była ta okładka i mega, mega, mega. Mówię, dobra, pora się przekonać. I powiem Wam, że powielam ich entuzjazm. <laughs> Słuchajcie, ta pozycja była taka gorąca i napięta, że po prostu szok. Zahipnotyzowała mnie naprawdę od pierwsiutkich już linijek, chociaż rozpoczęła się nagle sceną małżeńską, gdzie ona starała się namówić małżonka na wyjazd za granicę, a on ukazał jej tylko swoje hmm, zniecierpliwienie. Był tak chłodny, jak moje nogi zimą i cokolwiek mówił, to zamieniał słowa w słopel, w sopel lodu. Wiecie, u niego to pewnie gorący był tylko laptop, na którym non-stop pracował. Zatem pominę zimową część książki i przejdę od razu do wiosny. W momencie, kiedy Izabela wylądowała od razu, natrafia na osobę, u której miała rozpocząć pracę. No, oczywiście pokazuje mu tam swój dystans. E, chce, żeby odebrał ją jako profesjonalną, ale myśli to, co tu myśleli, co my żeśmy czytali, co ja czytałam, to po prostu wiedziałam, że robili zupełnie coś innego i mózg totalnie miał, można by powiedzieć, że fikołka za fikołkiem. I każde ich zetknięcie było taką iskrą do zapłonu w gazie, naprawdę. Nawet zwykłe gesty sprawiały pole do popisu niecnej, choć delikatnej początkowo fantazji. Jakby zetknęły się ze sobą dosłownie dwa plusowe ładunki, z czego drugi był w przebraniu, a minus krył się pod jego ubraniem. <laughs> Nie było się tu też bez przeciwności losu, no bo ona niby mężatka, on jest dosłownie tuż przed ślubem, gdzie to właśnie ona miała mu go zaplanować w najdrobniejszych szczegółach, więc dodatkowo obydwoje piękni i młodzi i oczywiście też żądni autorytetu. Czy naprawdę zatem dojdzie w ogóle do tego ślubu z rozsądku? Tej kwestii dalszej nie zdradzę. No i gdzie wcisnąć ten bijący organ, który bił w rytmie zupełnie innym niż zaplanowała dla niego rodzina. Słuchajcie, ogromnie, ale to naprawdę ogromnie wciągnęła mnie ta historia. Postacie niby twarde, z zasadami, a tak naprawdę inne teorie wyznawały ich serca. Cóż z tego, że majątek był na pierwszym planie, skoro nieraz zwyczajnie nie można mieć wszystkiego. No, powiem wam, że osobistości są tu bardzo silne. Zwroty akcji są dosłownie nieraz nagłe. Mamy ogrom emocji i tą taką niewiadomą w postaci pobocznych osób, które niby ważne, ale powiem wam, że siały tutaj bardzo dużo problemów. No i przede wszystkim rodzinne uczucie, więzy rodzinne silnych i władczych, bo ci, co tu występują, no to można by powiedzieć, że śpią na pieniądzach.
Więc po prostu z jakich źródeł te pieniądze mają. <laughs> Ale czy legalnych, to już nieważne. Naprawdę. Powiem Wam, że tutaj życie można tak szybko stracić, jak, nie wiem, liść na drzewie. Przychodzi jesień, buch, nie ma. I nie ma co dyskutować. Jeżeli pojawia się tutaj ktoś, kto twierdzi, że nie powinieneś istnieć, to cię po prostu nie ma. Także jeżeli lubicie książki o mafii, to naprawdę nie możecie ominąć tej pozycji, bo jest mega, mega dobra. Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.